Uwaga! Nota prawna. Niniejszy materiał ma charakter wyłącznie informacyjny i nie stanowi porady prawnej ani opinii prawnej w rozumieniu obowiązujących przepisów prawa. Przedstawione w materiale treści nie zastępują indywidualnej konsultacji prawnej z radcą prawnym lub adwokatem i nie mogą być traktowane jako podstawa do podejmowania jakichkolwiek decyzji prawnych lub finansowych. Materiał ma charakter blogowy i zawiera subiektywne poglądy oraz przemyślenia autora. Autor nie ponosi odpowiedzialności za skutki działań podjętych na podstawie informacji zawartych w niniejszym materiale. Każda sytuacja prawna i finansowa ma charakter indywidualny, a rozwiązania właściwe lub korzystne w jednym przypadku mogą okazać się nieadekwatne lub nieskuteczne w innym. W celu uzyskania profesjonalnej porady prawnej należy skontaktować się z radcą prawnym lub adwokatem. Czy wiesz, że upadłość konsumencką można rozpocząć praktycznie za trzydzieści złotych? I nie, to nie jest clickbait. W tym materiale dzielę się swoimi prywatnymi przemyśleniami oraz analizą ogólnych zasad dotyczących upadłości konsumenckiej, które mają charakter wyłącznie informacyjny. Celem tego filmu jest przybliżenie tematu i zachęcenie do samodzielnego pogłębiania wiedzy, a nie udzielanie porady prawnej. Opłata sądowa za złożenie wniosku o upadłość konsumencką wynosi obecnie trzydzieści złotych. Jest to kwota ustawowa, obowiązująca w całej Polsce. W tym znaczeniu można powiedzieć, że formalny koszt złożenia wniosku do sądu wynosi właśnie tyle. Nie kilka tysięcy złotych, nie kilkanaście, lecz trzydzieści złotych, jeżeli mówimy wyłącznie o opłacie sądowej. I w tym miejscu często pojawia się pytanie, które słyszę bardzo często. Skoro opłata sądowa jest tak niska, to dlaczego w praktyce wiele osób płaci kancelariom prawnym kilka tysięcy złotych? Z mojego punktu widzenia, i podkreślam, że są to moje prywatne przemyślenia, odpowiedź wynika z charakteru całej procedury. Prawo nie nakłada obowiązku korzystania z pomocy adwokata lub radcy prawnego przy składaniu wniosku o upadłość konsumencką. Wniosek może zostać złożony samodzielnie, a sąd nie może go odrzucić wyłącznie z tego powodu, że nie został sporządzony przez profesjonalnego pełnomocnika. Koszty usług prawnych nie są więc kosztem samej upadłości, lecz kosztem wsparcia, analizy sytuacji oraz ograniczenia ryzyka błędów proceduralnych. W mojej ocenie kluczowe jest to, że każda sytuacja zadłużenia jest inna. W prostych przypadkach, przy nieskomplikowanej sytuacji finansowej i niewielkiej liczbie wierzycieli, samodzielne złożenie wniosku może być rozważane jako jedna z opcji. Natomiast w bardziej złożonych sprawach, na przykład przy wcześniejszych czynnościach majątkowych, darowiznach czy prowadzeniu działalności gospodarczej, ryzyko błędów znacząco rośnie. Warto w tym miejscu jasno podkreślić, że wszystko, o czym mówię, stanowi wyłącznie ogólne informacje i prywatne refleksje autora. Nie są to wskazówki dostosowane do konkretnej sytuacji, ani rekomendacje do podjęcia określonych działań. Każdy przypadek wymaga indywidualnej analizy, najlepiej przeprowadzonej przez profesjonalnego pełnomocnika. Zatrzymajmy się tu na moment. Jeżeli kiedykolwiek rozważałeś upadłość konsumencką, ale zniechęciły cię koszty lub sprzeczne informacje, możesz napisać w komentarzu tak. Jeżeli natomiast chcesz, abym poruszał podobne tematy w kolejnych materiałach, napisz chcę wiedzieć więcej. Komentarze pomagają mi określić kierunek dalszych publikacji.
System upadłości konsumenckiej w Polsce został zaprojektowany jako mechanizm umożliwiający oddłużenie osobom niewypłacalnym. Jednocześnie jest to procedura prawna, która wymaga precyzji i świadomości konsekwencji. Z tego względu trzydzieści złotych można traktować jako formalny koszt wejścia w postępowanie, natomiast pozostałe koszty, o których często się mówi, dotyczą bezpieczeństwa prawnego i komfortu psychicznego. Często spotykam się z dwoma skrajnymi opiniami. Jedna zakłada, że bez prawnika nie ma sensu podejmować żadnych działań. Druga, że pomoc prawnika jest zawsze zbędna. W mojej prywatnej ocenie obie te skrajności są uproszczeniem, a właściwa decyzja powinna wynikać z indywidualnej sytuacji danej osoby. Jeżeli interesują Cię treści o zadłużeniu, finansach osobistych i prawie, przedstawiane w formie informacyjnej i oparte na prywatnych przemyśleniach, możesz zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia. Publikuję materiały, których celem jest edukacja i inspirowanie do dalszego poszukiwania wiedzy, a nie udzielanie gotowych porad prawnych. Na zakończenie warto zapamiętać jedno. Upadłość konsumencka formalnie wiąże się z niską opłatą sądową, jednak każda decyzja w tym zakresie powinna być podejmowana świadomie i po analizie własnej sytuacji. To, co sprawdzi się w jednym przypadku, może okazać się nieodpowiednie w innym. W kolejnym materiale omówię najczęściej popełniane błędy we wnioskach o upadłość konsumencką, ponownie w formie ogólnych informacji i prywatnych przemyśleń autora. Do zobaczenia. Informacja końcowa. Ten materiał jest publikowany w ramach prywatnego bloga i ma wyłącznie charakter edukacyjny oraz informacyjny. Nie reklamuje on żadnych konkretnych usług prawnych ani finansowych. Autor nie świadczy odpłatnych porad prawnych ani finansowych. Jeżeli znasz osobę zadłużoną lub kogoś, kto chce poprawić swoją sytuację finansową, zachęcam do przekazania jej linku do tego materiału. Wiele osób przez długie lata zmaga się z konsekwencjami błędnych decyzji podjętych w przeszłości. Celem tego kanału jest wsparcie takich osób w odzyskaniu spokoju, nadziei oraz motywacji do działania. Materiały mają inspirować do proaktywności, wzięcia odpowiedzialności za własną sytuację oraz do stopniowego, metodą małych kroków, rozwiązywania problemów finansowych.